Top sześć najbardziej jadowitych dziennikarek w Polsce. jeden. Monika Stokrotka Olejnik. Pseudonim z czasów P R L-u Stokrotka, podlewana latami jadem i pogardą. Wywiadów chyba uczyła się na przesłuchaniach w S B, mikrofon wbity w twarz, spojrzenie jak z lampy operacyjnej i pytania w stylu, czy przestał pan już bić swoją żonę? dwa. Aleksandra Meduza Pawlicka. Jedno jej spojrzenie i człowiek zamienia się w kamień. Zamiast węży, włosy jak anteny umysłowego zubożenia. Zamiast dialogu, akt oskarżenia. trzy. Justyna, bardziej mi przeszkadza pani teraźniejszość, Dobrosz Oracz. Gdy Grzegorz Braun przechodzi korytarzem, jej oczy błyszczą jak ślepia węża w nocy. Każda konfrontacja z Grzegorzem Braunem wygląda jak flirt z podtekstem. Na szczęście Grzegorz Braun ma na nią wyjebane. cztery. Anna, arcykapłanka propagandy Wysocka-Schnepf. Przeciwnikom rzuca spojrzenia jak jej teść Maksymilian polskim patriotom w obławie augustowskiej. pięć. Kamila, typowa blondynka Biedrzycka. Królowa nieobiektywizmu. Pytania zada, odpowiedzi nie słucha, jakby była tępa i głucha. sześć. Renata, Kasandra Apokalipsy, Grochal. Jak prawdziwa Kasandra z mitologii, która przepowiadała katastrofy, ale nikt jej nie słuchał. Każda jej prognoza to apokalipsa, której nie ma. Dziś demokracja, jutro dyktatura. Powtarza niczym mantrem, jak zdarta płyta.